Czego śmiesz?
Czy to oczy mogą kłamać? <laughs>
Cześć, z tej strony Kebab, witam was na kanale Kebab Games. Dzisiaj sobie gramy razem z Muchą, przywitaj się.
No siema, siema, siema. Witam was bardzo serdecznie.
Dzisiaj sobie z Muchą gramy w coś takiego jak berek. Inaczej mówiąc, tepa nas w randomowe miejsce i mam 15 sekund, albo ja, albo Mucha będziemy na zmianę grać, żeby uciec. I druga osoba jako hunter musi złapać go chyba w 2 minuty bodajże.
Tak kurwa jebnąć tobą tak o podłogę, tak szurać, siup i siup.
No, więc tak to będzie wyglądało. Gramy do ilu?
Nie wiem.
Do 8. Do 8 dawaj.
Dobra, do 8 może być.
Do 8, dobra. Okej, więc zaczynamy. No i biegnij, biegnij, biegnij. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Szukam cię, Cfelu. Gdzie ty jesteś?
Ty, no nie wiem.
Ja mam kompas, więc Diku, nie uciekniesz przede mną. Oj, byniu, byniu. Co jest, kurwa? Co jest, kurwa? Ty jesteś Dikiem! Elo. Jedno serduszko, <laughs> jedno serduszko.
Wiesz, co chciałem zrobić? Żebyś ty tu wskoczył, ja bym ci to zamurował i tak wyskoczył do góry. Gdzie to cały czas murował.
Wiesz, że generalnie byś wygrał, gdybym spadł tu. Mam jedno serduszko dosłownie.
Ja pierdolę.
<laughs> Licz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A, już do 20 chciałam liczyć.
No już liczysz do 20 nawet.
No i to? Jestem debilem! Ty na drzewa wchodzi. Co jest?
Pamiętaj, żeby liczyć.
Nie!
<laughs> Pamiętaj, żeby liczyć. Ten, klikać na kompas.
Klikam prawie cały czas. Ty po drzewach wchodzisz. Mam jedno serce, by the way.
Chuja, prawda. <laughs>
Czyli jak ja zginę, to już jest koniec? Widzę cię.
Czy jak zginiesz, to chyba nie.
Nie! Pół serca.
Minuta. Nie, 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 nie. Nie! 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 Wygrałeś. Dwa creepery koło mnie były.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, jadę.
To jest głupia mapa.
Kurwa. Co za łeb, kurwa.
Ale mam plan dobry.
No okej.
<laughs> Jak się patrzy.
Ty, czekaj. <laughs>
Co?
Oh my god, ile to już jest? Ile to jest? 3-0? <laughs> No.
Kompas, kompas, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery.
Co to jest?
Ej, mogę sobie jedzenie pozyskać? 4, 5, w tym czasie 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Możesz sobie pozyskać, spoko, możesz sobie pozyskać. Kurwa, noc jest. <laughs>
Szukam cię! Wioska co tu robi? Halo?
Właśnie jest wioska.
Ła. Moby mnie biją. Ile tu jest mobów?
No.
Many! Widziałem cię, kurwa.
<laughs> Kurwa, nie mogę do góry iść. <laughs> Oh, fuck, ja zablokowałem się.
Jest! Jeden.
<laughs> 3-1.
Creeper.
Next game. Raz, dwa, trzy, <laughs> cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, jadę.
Co jest? Moby. Strzelają.
Co on się same zabi... O, w dupę, o w dupę, o w dupę. I'm gonna die here, I'm gonna die here.
Zgiń.
Gdzie ty jesteś, kurwa?
Piździe. O nie.
Ah, God. Nie wierzę w ciebie, nie? Ale ty jesteś, kurwa, dickiem, stary.
Minuta.
Kurwa. Jestem pod tobą akurat.
Mhm.
<laughs> Uderzyłem cię!
Jest.
Przecież cię uderzyłem!
Nie uderzyłeś mnie. Nie było hita.
Jak nie? Na filmie będziesz cię uderzyłem.
Nie dostałem hita, nie dostałem hita, nie dostałem hita.
Poważnie?
No nie. Może puste hity były, może na ciebie na ekranie. Ale ja nie dostałem hita.
Dobra, 3-2, 3-2, okej, 3-2, okej.
Dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, nie, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Delfin, dobrze, delfin, dobrze, delfin. Płyniemy, mordo.
Delfin, daj mi je też, proszę. Jest! Come on!
<laughs> Nie ma nic, czysta woda.
No i dobrze, mnie się podoba.
Ej, bez kitu nie ma nic.
Gdzie ty jesteś? Czy ty się tu... Gdzie ty jest? A dobra. Kompas prawy. Ty tu serio będziesz tak pływać?
Tak.
Nie, no patolo. Co? Wymigrował!
<laughs>
No ale to głupie są te mapy. Jak chuj ci mówię.
30 sekund, 30 sekund. Delfin, mordo, mordo.
Jest!
Co?
Delfina miałem.
3-3. Comeback jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
9. 9.
Widziałem lag serwera, elo. No i to jest kurwa.
Tak sobie pozdro.
To jest jedna wielka kurwa. Mucha to jest jedna wielka kurwa, tak i takie info do was.
Kebab to największe jedzenie, które najwięcej ujebałem. Smaczne było. Tyle wam powiem.
You dick. O kurwa, czekaj. No, gdzie ty jesteś?
Mam pół HP. Nie wiem, gdzie jesteś. Widzę cię.
Nie! Nie!
Jest! Na pół serca, na pół serca.
Pół HP!
Dobra.
Licz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Już. Widzę cię, chuju.
No, dobra.
Co jest do chuja?
Jest! Jest, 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 jest.
Pół serca! Co mi zostało?
Pół serca masz?
Miałem.
Jest! Jest!
Jak cię nie hitłem? Jak cię nie hitłem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. S? Lecimy. Dobra, jak widzę twój nick, to jest dobrze. A jak go nie widzę, no już ich buduję do góry ciapa. Nie, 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 kochaniu. No gdzie mi tym lodem spierdalasz? Delfin! Delfin! Gdzieś.
Nara. Kurwa, nie!
Nie,
Ale ty kurde, bo tu nie trafiłem do klocka, ci miałem to zablokować.
Ja cię skracałem cały czas, ja ci próbowałem cały czas jakoś skracać.
Patrz, bo ja miałem tutaj skoczyć, nie, z tego. I tu miałem ci klocka zablokować, żebyś spadł do wody, to by mi dało kilka sekund.
No, dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Szukam.
Zero drzewa.
Dobrze, dobrze. O! Już widzę te komentarze. Mucha ma głos jak dziewczyna, mucha dziewczyna, chłopak, O, dobra, gdzie jest kebab teraz? Gdzie jest kebab? O, a, widziałem jego szpareczkę.
Nie ma mojej szpareczki.
O! Chciałem cię jeszcze hitnąć w powietrzu, bo wiedziałem, że ten.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Dobra.
Jadę po ciebie, piczko. Ty ktoś we mnie widelcem rzuca, what the fuck.
Widelcem?
No.
Are you sure?
18, 15. Okej. Dziwne.
Na Tobiasza?
Dziwne. Pisze mi, że tamtą stronę, ale... Dziwne.
Dziwne.
Ale tak no joke. Co to było za gówno?
Nie wiem, gdzie ty jesteś nawet.
Jest, jest. Jest! Wreszcie, Jezus. Dobra, raz, dwa, co? Ile tych delfinów? Ile? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
<laughs> Elo?
Delfiny, come to papa! Umiem wasz dźwięk. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, kurwa. Dobra, gdzie jest ten kutasiarz? Teraz. On pod drzewa wchodzi, bo to jest kurwa Tarzan. To jest kurwa Tarzan, otwieram.
<laughs> Kurwa, Tarzan. No, powinien to robić teraz.
O jest.
Telefon do mnie dzwoni.
Wypierdalaj zombiaku jebany. No. O Jezus! Kurwa, prawie creeper. Creeper. O! Jedno serce mam. Ej, no nie może się to tak skończyć. Many, gdzie ty jesteś?
Co jest? W dupie, kurwa.
Mam jedno serce, jestem na hita z byle czego. Dobra, jedzenie. Wyregenerowałem się. Widzę.
Czekaj.
Nie!
<laughs> Nie wierzę. Przed chwilę, odzwonię.
Dobra, teraz ty jedziesz.
Teraz ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
O Boże, ale głupota. Co?
Kurwa.
Jest! Delfin, za mną, za mną!
O kurwa.
Delfin, dobrze, za mną! Come on! Jest, nie goni mnie kutas.
Co jest? Co jest? Zmulił się kompas.
Jak się zbulił?
Zmulił się kompas.
Nie zbulił.
Kumasz to?
Nie wiem.
No nie wierzę. Dobra, tu jesteś. No kurwa. No nie wierzę, zablokowałem się jeszcze.
Nie wierzę w to. Dobra, pierdol się.
Nie ufam ci.
Nie, no przegrałem.
Dobra, jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Szukam ciebie. A widziałem to.
Nie widziałeś.
Znaczy, no nie to, ale to. To już widzę. Słyszałem to.
Nie wierzę, nie wierzę. Myślałem, że jest na górze, czy jak?
Znaczy, wiesz co? Na początku tak się spojrzałem na tą górę, ale nie widziałem cię. Mówię, to jest bait, że on do góry wszedł, że on do góry poszedł, zszedł, podkopał się. Patrzę, akurat tu mi śmiga ten kompas i się wkopałem dwie kratki, cię znalazłem. S?
Wiesz, co jest najlepsze? Nie mogę się kopać w kłębie i wywaliłem kilof.
No bo ja cię widziałem. Ja słyszałem, jak kopiesz zresztą.
Dobra, dobra gierka.
No. Wygrałem. Tu, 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 tu.
Wygrał mucha.
Tu, tu, tu.